Hej wszystkim, vlog Wiczki. Ogólnie to jestem nowa. Mm, Nie do końca wiem, jak się remontuje te wszystkie rzeczy. I ogólnie tak. Jak dla mnie, mega się cieszę, że mogę prowadzić vlogi. Ja mam ogólnie iPhone'a i dlatego mi tak dobrze jakoś idzie. I że będę bardziej popularna, to zakupię taką personalną kamerę. Taką specjalną do filmików. Na razie mam telefon. Jestem ogólnie teraz na wakacjach. Więc tak. Ogólnie dzisiaj byliśmy na basenie i się mega z tego cieszę. Jakby <laughs> to na tyle, to nie jest mój vlog. To nie jest mój vlog, ja wam tutaj tylko o sobie opowiadam. No i ogólnie błagam, marzę o dużo wyświetleniach, mm, bo mi zależy na byciu popularną, żeby nie czy zarabiać pieniądze, mi nie chodzi o zarabianie pieniędzy, tylko chcę, żeby mnie ktoś lubił. I więc tak, to na koniec, pa pa.